Nadia Iwaszczenko. Jestem w ogóle z Ukrainy, ale potrafiłam tutaj do Polski. Polecali mi dziewczyny, które już miały tutaj zabieg operacyjny i polecali po prostu mi doktora Magnuszewskiego. To dlatego jemu tak ufam. Ten zabieg, który wykonywał doktor Magnuszewski, to była zmiana stawu biodrowego. No i teraz mam nowy. Przed tym w dzieciństwie miałam już 11 chyba operacji. 4 na prawej i 3 na lewej nodze. To z dzieciństwa miałam, wiesz, od urodzenia. Po prostu taki, jak to się nazywa, dysplazja albo taki wypadał mi ten staw, tak? I miałam stawy miała stawy biodrowe nie tam, gdzie muszę być, a tutaj pod żebrami. Dlatego mi wyciągali wszystko, rozpinali mi tutaj skórę, coś tam wkładali, no i tak miałam. To było 20 lat temu. Nie mogła po prostu znaleźć takiego lekarza, który mi mógłby to zrobić dokładnie, żeby ja była upewniona, że to będzie wszystko dobrze, żeby mogła polecać mu, tak, ufać do końca, a nie pytać, jak to będzie i tak dalej, bo dokładnie nie wiedziałam w ogóle, jak to będzie, tak? I doktor Magnuszewski mi też powiedział, że nie wiem, jak to będzie, ale proszę mi ufać. No i zaufałam i mam. Czuję się dobrze, dobrze. Jestem szczęśliwa po prostu. <laughs> Chcę śmiać się, chcę żyć i nie czuję się, że tam mogła tego nie robić albo tam jeszcze. Nie, nie. Wszystko tak, jak tego oczekiwałam.